Cześć. <clears throat> Cześć. Yy, to już jest drugi filmik. O, przepraszam, coś mi się... To jest drugi filmik. Yy, moje MovieStarPlanet już jest bez Karoliny, ponieważ z Karoliną się pokłóciłyśmy. Znaczy nie pokłóciłyśmy się, tylko po prostu kontaktu nie utrzymujemy ze sobą. Jeśli mnie źle słychać, to przepraszam bardzo. Yy, dobrze. Yy, przepraszam też, że wcześniej nie robiłam filmików. Dzisiaj dopiero miałam czas i nagrywam już z konta KaroKarolina. O, to jestem ja, KaroKarolina. A wcześniej nagrywałam z konta, już wam pokazuję, pamiętacie pewnie, teraz zmieniłam ciuchy, chyba. Też nie pamiętam. Oj. Ja przyjmuję tutaj już wszystkich, bo jeszcze mam dziewięć nie, mniej, no miejsc w sumie. Yy, no, czekajcie, napiszę tylko. Yy, powiedz, oj. Yy. Muszę napisać hej T, i to jeszcze przez gwiazdki, znaczy przez X, bo mm, są po prostu kratki. I dzisiaj będziemy pisali z Luciana, Lucianami albo z Luisimo. Na przykład napiszemy do Lucianami. Cześć. Wiesz, że się nagry... nagrywam. Tak, i za ten czas pokażę wam moje ciuchy. Mam trzynasty level, o tutaj, o jak widać. Stwórz nowy look dla KaroKarolina. <clears throat> No, i teraz mnie przebierzemy. Yy, będę teraz miała filmiki z innego konta, bardzo was przepraszam. To po prostu nie pamiętam hasła do starego konta, teraz mam nowe konto, takie już bardziej moje, gdzie już moje imię, nazwisko i tak dalej, takie rzeczy są. No i po prostu będę nagrywała z tamtego konta filmiki, bo nie pamiętam hasła do starego konta.
Chcesz to pokazać tym, którzy to oglądają? Opcja, możesz też coś przekazać dla tych, którzy to oglądają? Hmm. Ja mam serduszka na nogę, tak jak widać. Już jedna dziewczyna się pytała, czy jej dam. Yy, przepraszam bardzo yy, tą dziewczynę. Zaraz powiem, jak się nazywa, że jej nie chciałam dać. Po prostu to jest dla mnie bardzo ważna rzecz, bo ona się pytała, czy jej oddam. Yy, podjęłam decyzję, mogę oddać. Mogę oddać, ale to jest już do negocjacji za co. Yy, Lub się lepiej pozdrawia wszystkich, którzy to oglądają. Ja też Was pozdrawiam. Zapraszam na resztę, na moje filmiki. Yy, no i co, proszę, żebyście oglądali je. No tak, jeśli Was ciekawią, a jak nie, no to dobrze, piszcie w komentarzu. Yy, no. Hmm. Nie wiem, czy jestem ładna, czy brzydko, no myślę, dobra. Yy, zrobimy taki look. No. Yy, słuchajcie. Chciałam wam przekazać, że protestuję. Uj, jak głośno. Włączyłem. Protestuję przeciwko yy, temu. Przeciwko temu, że moderatorzy yy, unikaty po prostu no usunęli, stare MovieStarPlanet usunęli. Myślą, że jest nam lepiej z tym nowym MovieStarPlanet, a wcale, że nie jest nam lepiej, ponieważ nam jest gorzej. Unikaty były piękne. Były o wiele ładniejsze niż ubrania, które są teraz. Unikaty to po prostu unikaty były, tak? Unikaty są bardzo fajne. Bardzo je lubię. No po prostu... Ja już mam jeden unikat, ale takie unikaty można... Znaczy, no nie, że można, po prostu jest trudno dostać. Nawet nie można ich mieć, a unikaty są dla nas bardzo ważne. A przynajmniej dla mnie. No. Muszę tylko coś pozmieniać w tym.
No po prostu to jest bardzo, bardzo dla mnie ważne, żeby były unikaty. Bo unikaty to jest super rzecz, ponieważ są ładne. Na przykład te serduszka, no są piękne. Ale mam dla was poradę, zanim kończymy filmik, ale mam dla was poradę. Yy, unikaty są z tyłu, w tyłach na sklepach. Niektórzy nawet mogą się dziwić, bo myślą, że niektóre rzeczy to unikaty, a to nie są wcale unikaty. Yy, I jest taka prawda, ponieważ serduszka, znaczy nie, nie serduszka, tylko buziaki na nogę. Czy tam to one są na rękach, nie pamiętam do końca. One są z tyłu w sklepie. Można je kupić, tylko że są dla V I P i chyba za trzysta pięćdziesiąt złotych. No nie jestem pewna. No dobra, ja już kończę mój filmik. One będą takie krótkie, bo ja mam Bandicama i tutaj nie jest zarejestrowany i to takich długich nie można robić. No to co? To ja już kończę. No to cześć. Nasza Kamila.